O. Widzowie, idealny spawn, idealny spawn, po prostu idealny ten spawn. Idealny. Musicie mi stwierdzić, że to był najlepszy spawn roku. Obok wioski. Nie no, nasz po prostu najlepszy spawn. Czasami się zdarza, czasami masz laga, czasami nie masz laga. Co się stanęło z tym domkiem, nieważne. Chyba był zadziczały. Żartuję. Chyba za dużo wieśniaków. Bo jest zbyt chrupiący. Wieśniak jest chrupiący. Wcale nie mówiłem nic o wieśniaku. Eksploruj tego wieśniaka. O. Super, darmowy crafting i skrzynka. Jupi. Darmowa beczka. <laughs> Jep. Fishman, masz wychodzić. Fishman. O, nie ma profesji, bo mu zniszczyłem beczkę. Znaczy baryłkę. No i oczywiście nie ma kowala. Jak to wioska z menelami. Jak życie jak menel spod Biedronki. No co? No co widzowie, nie użyłem żadnego seeda. Ach, ci menele nawet kowala nie mają. Wcale nie mówiłem o moich wieśniakach. Dobra, dobra, lecimy sobie, bo tu widzę tego głupiego cave'a raz. O ja pier... Nicze, co to jest za cave? Musimy stąd wyjść. Mamy łóżko. Mamy łóżko, mamy łóżko, mamy łóżko. O nie. Jeden, jeden, jeden. Dobra, lecimy, lecimy. Bo to zaraz tak stoimy i eksplorujemy wioskę, a tu nic ciekawego. Nie możemy jej lutować 5 minut, nie? No raczej, że nie. Dzisiaj widzowie 3-minutowy 4, tak jak wcześniej. Wam się bardzo dobrze przyjął ten filmik. Dobra, jeśli nie będzie nic dobrego, ten wieśniak traci życie. To nie będzie moja wina, tylko wieśniaka. Dobra, traci życie. <laughs> Wieśniak ty menelu. Nie, no deska mi nie pozwala. Zrobimy trudne sprawy opening. Lecimy! Trudne sprawy. No nie. Co za wieśniak. Dobra, wychodzimy z tej wioski. Słaba jest. Jeszcze tylko ostatni domek. Jeśli w nim nie będzie żadnej skrzynki, o, mają farta. No, fajne icy. Dwa chleby i ziemniak, no. To po prostu super item. 14 ziemniaków i mak. Mak. Jeszcze tylko walnięty golem i wygrywamy.
O. No i mieczol. O. Jest drewniany mieczyk. Ważne, że nam się sterminuje. Na golema. Miau. Jest tam miał miałek 3000. Dzisiaj będzie tylko eksploracja wioski. Miau! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jesteśmy zgubieni. Widzę, że mnie goni. Jesteśmy zgubieni. Frajerzy. Na chuj. Zrzucił mnie. Znaczy na cholera, zrzucił mnie. Ten gnój. Dawaj żarcie. Dawaj żarcie, bo tu golem idzie. Dawaj! Dawaj, bo tu idzie on. Wielki gnój 2000. Szybko, szybko chłopaki, sprawdzić, czy masz bloki, nie masz. Gdzie idzie? Aaaa! Szybko, szybko do wioski. Nie. Rób se spawna, rób se spawna. Mam. Mam. Kiskam się z tobą. To jest takie... Dobra, myśl. O ty gnoju. Zabiję golema. I to w tym odcinku. No ściema, frajerze. Idę na niego, idę na niego, idę na guśca, idę na guśca, idę na guśca. A ja pierniczę. Tu nie może nic zrobić. Idealnie, idealnie. No zajebiście. Mój miecz, mój mieczyk, co on odwalił z moim mieczem? Jak ty mogłeś? Golem. Golem, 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 golem. O nie, dobra, przeżyłem to. No po prostu super. Nie będę całego odcinka spędzał na rozwalaniu tego gnojka. Albo i... Nie, ale poszło. Ale łatwo wreszcie. <laughs> Wreszcie możemy zrobić eksplorację tego gównianego terenu. Jak zdobędę lepsze itemy. Ale to w następnym odcinku, pa widzowie.